Polskiego Radia 24.
Witam Państwa, witam naszego gościa, pan poseł Krzysztof Paszyk, Polskie Stronnictwo Ludowe, Koalicja Polska. Witam pana posła, witam państwa.
Witam serdecznie pana redaktora, witam państwa, ponieważ nie mieliśmy okazji, więc najlepsze życzenia w nowym roku, panie redaktorze.
Wszystkiego dobrego. Tak jest. Dziękuję, odwzajemniam po stokroć tego samego. Panie pośle, ten tydzień będzie przełomowy dla Koalicji Polskiej, czy jeszcze nie ten?
Ja myślę, że ten i kolejne będą udowadniały, że Koalicja Polska ma potencjał do tego, by tworzyć coś nowego, coś ciekawego dla wielu wyborców dzisiaj. Z jednej strony zawiedzonych PiS-em, z drugiej strony nie zdezorientowanych taką fluktuacją liberalno-lewicową Platformy Obywatelskiej, oczekujących czegoś właśnie normalnego, czegoś centrowego.
A co z miłośnikami ogórków? Żartuję rzecz jasna, jeśli chodzi o miłośników <laughs> ogórków, ale wie pan, o kogo mi chodzi.
No, to jest przede wszystkim ten miłośnik ogórków sam musi w jakiś sposób znaleźć pomysł na siebie po takich wyrazach, które zaprezentował twórczości. To jest już jego problem, jak to się mówi.
Jeżeli mogę prosić na zaś, wyprzedzając pewne fakty i wydarzenia, to ja poproszę kiszone. Wolę bardziej, nie wiem dlaczego. Natomiast tak, to mamy już powiedzmy Szymona Hołownię sprawę wyjaśnioną. Mamy jeszcze takiego jegomościa, który kiedyś wieścił, że litr paliwa na stacjach benzynowych będzie po dychu, a za kilka dni to nawet i przebije tę psychologiczną barierę 10 zł. On był też takim, powiedzmy, psujem, jeśli chodzi o Kosiniaka-Kamysza, jeśli chodzi o jego spotkania wyborcze, a teraz jest psujem, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość. On się znajdzie u was wraz ze swoimi współtowarzyszami, czy nie?
Nie wiem mimo wszystko, kogo pan redaktor ma na myśli, żebyśmy byli precyzyjni.
<laughs> Panie pośle, jeżeli ja słyszę w głosie, że pan wie.
Naprawdę z całym szacunkiem nie bardzo.
No, chodzi mi o tego pana, jak on się tam, tego z Agrounii takiego. No, Kołodzie?
A, to pan z Agrounii to już bliżej. Czas pokaże. Ja podkreślam mimo wszystko wiele miesięcy dobrej współpracy z Agrounią nad konkretnymi sprawami, począwszy od tak zwanej piątki Kaczyńskiego. Więc to jest pewien fundament. Jeśli merytoryczne sprawy, które nas łączą, wezmą górę mimo wszystko, a tak powinno być, to jest jakaś szansa na porozumienie. Natomiast jeśli może nawet nie ambicje samego pana Kołodziejczaka będą ważniejsze, no to będzie trudno. To już tak, panie redaktorze, jest.
No to skoro porozumienie też się przewinęło w tej rozmowie mimochodem, to co z porozumieniem bez Jarosława Gowina?
Ja muszę powiedzieć, panie redaktorze, że z wielkim szacunkiem traktuję panie i panów posłów reprezentujących Porozumienie w parlamencie. Mamy wiele wspólnych spostrzeżeń, zwłaszcza jeśli chodzi o sferę wolności gospodarczej, jeśli chodzi o pewne też takie chadeckie spojrzenie na rzeczywistość. To też jest płaszczyzna, na której można budować.
No to koalicjantów jest co niemiara. Dziś o 16 w BBN-ie rozpoczęło się spotkanie prezydenta z premierem i z ministrami. Myśli pan, że o czym rozmawiają?
No, wyzwań nie brak. Widzimy ten teatr wojenny na Ukrainie, on ciągle jest niezwykle dynamiczny, więc no, chciałoby się powiedzieć, żeby ten BBN był częściej miejscem, gdzie się rozmawia i to nie tylko w takim własnym politycznym sosie PiSu i osób związanych, ale też to, co podkreśla Władysław Kosiniak-Kamysz bardzo często, potrzeba właśnie zrobić z BBN-u forum rozmowy opozycji i dzisiaj władz i rządu, tak żebyśmy naprawdę, jak dojdzie do zmiany władzy pod koniec tego roku, no mieli pewną ciągłość ustaloną. To jest niezwykle ważne. Można oczywiście ironizować, bo niektórzy powiedzą, a to już jest wszystko tak dzisiaj, jesteśmy tak poróżnieni, że się nie da. No, my jednak uważamy, że mimo wszystko da się i powinno się dać ustalić pewien jednorodny front, jeśli chodzi o obronność Polski, to znaczy jeśli zamawiamy i stawiamy na jakieś uzbrojenie, no to bez względu kto będzie rządził, te zamówienia będą kontynuowane. Jeśli stawiamy na jakąś strategię geopolityczną też jeśli chodzi o obronność, no to też bez względu kto będzie rządził, to musi dalej się realizować. To jest racja stanu, to jest taka odpowiedzialność na podstawowym poziomie, wydaje mi się. I to, panie redaktorze, jeśli chodzi o BBN, takie spojrzenie nieco szersze.
Mhm. Być może tam pojawi się kwestia leopardów, bo ona już w przestrzeni publicznej się pojawiła, jakobyśmy mieli czołgi te niemieckie, które są na stanie polskim, przekazać Ukrainie. Pan by przekazywał, czy nie?
Panie redaktorze, od samego początku wojny osobiście, będę się tu za siebie wypowiadał, uważam, że lepiej angażować nasz sprzęt wojskowy na terytorium Ukrainy, żeby tam neutralizować wroga, jakim jest najeźdźca rosyjski, niż ryzykować sytuacją, aby te czołgi i te uzbrojenie musiało pełnić swoją funkcję na terytorium naszego kraju, pod jednym warunkiem, że musi to być robione rozsądnie, w sposób mądry, niekoniecznie na Twitterze, tylko z partnerami w uzgodnieniu i tak, żeby nie zrobić żadnego faux pas, bo skutki mogą być niezwykle poważne takich eksperymentów właśnie medialno-publicystycznych.
Do dziś nie dostaliśmy rekompensaty za te 72, które przekazaliśmy Ukrainie, a takie zapowiedzi były, że dostaniemy.
No życie, panie redaktorze, to tak jest, że nie zawsze wszystko się udaje tak, jakbyśmy chcieli.
No to skoro o życiu jesteśmy, 11 pan zjeżdża do Warszawy od razu w dniu posiedzenia Sejmu, czy dzień wcześniej?
No, walczę z pozostałościami grypy jeszcze, ale myślę, że uda mi się z grypą zwyciężyć i będę 11 uczestniczył w posiedzeniu Sejmu.
A tu, proszę państwa, trzydniowe posiedzenie Sejmu przed nami zapowiada się niezwykle interesująco.
Plan jest taki, aby uczestniczyć.
Pewnie wszyscy skupieni tylko i wyłącznie na KPO, ale tam jest jeszcze parę innych ciekawych pomysłów, bo od chociażby zmiana ordynacji wyborczej, zasad przeprowadzania wyborów, czy nawet bardziej sposobu, aniżeli zasad, bo co do zasad to się nic nie zmienia. No i mamy jeszcze przy okazji też tę komisję, którą opozycja tak bardzo chciała, chociaż PSL dziwnym trafem w pierwszym rzędzie nie stał i nie skandował tak, chcemy komisję, chcemy komisję, tylko robiła to Platforma Obywatelska ustami chociażby Donalda Tuska, że chcemy powołania komisji do spraw zbadania rosyjskich wpływów na system energetyczny w naszym kraju. No i wszystko wskazuje na to, że ta komisja weryfikacyjna gotowa również na tym posiedzeniu Sejmu się pojawić. Pan będzie za, czy pan będzie przeciw?
Panie redaktorze, jeszcze rozmowa na klubie przed nami. Tak jak to w zwyczaju zawsze mamy jako demokratyczny klub tego typu uzgodnienia pozostawić sobie na rozpoczęcie posiedzenia Sejmu. No, ja mimo wszystko jestem sceptyczny osobiście, wyrażając tu swój pogląd do tego typu komisji, bo będzie ona przede wszystkim zabiegała o to, aby teatr polityczny miał miejsce, wyjaśnienia żadnego nie będzie.
A gdyby tak odrzucić samą politykę i skupić się na tym, że rzeczywiście ta komisja mogłaby coś fajnego i mądrego merytorycznie i dobrego dla kraju zrobić, stawiam za wzór komisję weryfikacyjną do spraw dzikiej reprywatyzacji w Warszawie. No powiem szczerze, ja się nie spodziewałem, że tak mądrego polityka macie, doktora Bartosza Opalińskiego chociażby. A gdyby nie to, że jest to komisja poza Sejm wyprowadzona, no to pewnie ten człowiek nie miałby szans zaistnienia w tej komisji.
Tylko materia jest diametralnie inna, panie redaktorze. O ile ta komisja weryfikacyjna dotycząca spraw reprywatyzacji, ona dotyczyła decyzji administracyjnych, a więc takiej stricte prawnej materii, to możemy tu się zgodzić. Natomiast tu mamy ewidentnie z materią polityczną do czynienia i oczywiście można by ten temat podjąć. Ja nie będę się wzbraniał, nikt z nas nie będzie się wzbraniał, żeby te sprawy wyjaśniać, bo jest wiele wątków, które tak na przyszłość dobrze, żeby były wyjaśnione, żeby nikomu nie przyszło na myśl w przyszłości podobnych błędów popełniać, ale to jeśli tak, to zróbmy to zgodnie z z obowiązującymi ramami w ramach komisji śledczej. Uważam, że to znacznie bardziej.
Czyli tej, rozumiem, stricte sejmowej. No to mamy miesiąc styczeń.
Oczywiście, oczywiście.
Mamy miesiąc styczeń, załóżmy, że ona by w lutym została powołana do życia, wcielona. Luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec.
Pół roku intensywnej pracy jest to do zrobienia. Pół roku intensywnej pracy jest to do zrobienia.
Ja wiem, że pan poseł Paszyk ma doświadczenie z takich sejmowych komisji, ale co ta pańska sejmowa...
Niezbyt długie, ale faktycznie potwierdzam.
Panie pośle, no a co sejmowa ta pańska komisja ustaliła? No nic, no.
Może nie ustaliła, panie redaktorze, ale chyba nawet miałem u pana okazję pewien pogląd swój przedstawić, ale na pewno dzisiaj służby, na pewno osoby, które ewentualnie miałyby jakiś niecny plan czy niecny zamiar tworzyć piramidę finansową, trzy razy się zastanowią, bo jest te mechanizmy na forum komisji zostały na tyle moim zdaniem przeanalizowane, że ma to pewien taki walor odstraszający i to chociażby dlatego tą komisję wtedy warto było przeprowadzić.
Tak jest. Chyba że ktoś znowu mimochodem powie, że wszyscy wiedzieli, że to była lipa.
A, no to już nie będziemy się pastwić nad jednym panem, który to powiedział, ale ja generalnie uważam,
No to się nie pastwimy. Nie pastwimy, idziemy dalej. Tak spoglądam na zegarek, czasu niewiele zostało. KPO, poprzecie czy nie poprzecie?
no to wszystko zależy, co ostatecznie znajdzie się na papierze i co będzie zawarte. Ostatecznie też zobaczymy, czym zakończą się, jak kuluary dzisiaj donoszą też cały czas intensywne rozmowy między Solidarną Polską a PiS-em. Na pewno będziemy bacznie się przyglądać tej treści, bo no, już nie ma, że tak powiem, dalszych tygodni, miesięcy na to, żeby próbować jakiś utarczek z Brukselą. Trzeba po prostu to, co można w ramach tego projektu najlepszego zrobić, a więc jasny, transparentny system odpowiedzialności zawodowej sędziów, przywrócenie sędziów odsuniętych od orzekania i czysta sprawa.
No jeżeli tylko i wyłącznie wystarczy się skupić na tym, co przywiózł Szymon Szynkowski vel Sęk, czyli minister do spraw Unii Europejskiej. Jeżeli PiS będzie optowało za tym, żeby nie zmieniać nic tam w tym projekcie, ponieważ taki jest uzgodniony z Unią Europejską, to co wtedy zrobicie?
Zawsze jest przestrzeń na to, żeby w polskim domu o polskich sprawach porozmawiać i stosowne decyzje podjąć. To jest dewiza, co do której wydawało nam się, że się z Prawem i Sprawiedliwością akurat zgadzamy, więc myślę, że konsekwencja w końcu przyjdzie z tamtej strony.
No to też warto przypomnieć, że gdyby ten polski dom nie miał własnego parlamentu, To mógłby mieć parlament jeden na przykład europejski. A że ma swój parlament, to dobrze by było, żeby ten swój parlament również mógł popracować, żeby nikt go nam nie zastępował.
Oczywiście.
Krzysztof Paszyk z polskiego parlamentu, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dziękuję panu, państwu. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, dobrego wieczoru.
Polskie Radio 20.